Aha. Ta. Fortuna kołem się toczy. Nie jeden w tym czasie z trasy swej zboczył, bo hajsem się zauroczył, jak pasożyt padliną. To taki przykład, pojedź po nim z rozkminą. Jak walec po świeżym asfalcie, ciągnie się szmata, masz parcie. To sraj na ten raj, bo jego atuty to chodząca kaleka. W ten sposób pasożyt żeruje na naiwności człowieka. Czeka tylko na gotowe, jeszcze mu za to płacą, samo świadczy o sobie. Nie robię, nie robię, tylko dla ciebie. Mam nie przez wielkie N, pruję jak sten, chuj za chuj to ten. I w ten sposób jestem jak lustro, więc spójrz na mnie, a zobaczysz sam siebie, to nie oszustwo. Fortuna kołem się toczy, nikogo nic nie przeoczy. Jeszcze nieraz zaskoczy i własne granice przekroczy. Fortuna kołem się toczy, nikogo i nic nie przeoczy. Jeszcze nieraz zaskoczy i własne granice przekroczy. Szeroko otwórz oczy. Szeroko otwórz oczy, patrz jak scena się jednoczy. Rośnie w siłę, są dwa wyjścia. Idziesz na szczyt albo kopiesz mogiłę. Do cięcia weź piłę i wytnij chwasta. Prawdziwy M C mówi, nigdy basta. To nie pomyłka, zawsze do celu trafiam jak przesyłka. Nie wypinam tyłka, bo winny wypina. Tym sposobem temat się dopina, a order przypina zasłużonym w boju. Więc pierdol się gnoju, nie ma spokoju jak ryza, władca wkurwionego roju. Misja tego świata to zmiana ustroju, nie tylko nastroju. Sęk tkwi w rozwoju, wszystko zapisane zostało na zwoju. Trzeba nim rolować, takiego jestem pokroju. Nie dawaj spokoju. Fortuna kołem się toczy, nikogo i nic nie przeoczy. Jeszcze nieraz zaskoczy i własne granice przekroczy. Fortuna kołem się toczy, nikogo i nic nie przeoczy. Jeszcze nieraz zaskoczy i własne granice przekroczy. Szeroko otwórz oczy.